Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić samochód, który trafia właśnie do naszej oferty. Jest to Mercedes GLC 43 AMG. Samochód został zakupiony w salonie w Polsce. Odkupiliśmy auto od pierwszego właściciela. Auto jest na gwarancji do kwietnia 2023 lub do przebiegu 180 tysięcy, w zależności co pierwsze nastąpi. Na samochód wystawiamy fakturę VAT 23%, dlatego istnieje możliwość zakupu samochodu za pośrednictwem leasingu, który bardzo chętnie Państwu pomożemy, aby oferta była konkurencyjna, a cały proces przebiegł bezproblemowo. Tak jak widzimy, jest to sportowa odmiana Mercedesa GLC. Silnik to 3-litrowa benzyna o mocy 367 koni, sprzężona z napędem na 4 koła oraz automatyczną skrzynią biegów. Tak jak Państwo widzą, z zewnątrz, jeszcze przed odbiorem auta nowego z salonu, samochód na życzenie klienta został oklejony w profesjonalnej firmie, która zajmuje się oklejaniem aut i współpracuje z salonem Mercedesa. Fabryczny lakier jest koloru czarnego. Jeżeli ktoś z Państwa sobie życzy, jak najbardziej można folię zdjąć. Natomiast naszym zdaniem samochód prezentuje się fenomenalnie. I jest to również ochrona dla lakieru. Bardzo bogata wersja wyposażenia. Dosłownie nie ma kilku rzeczy, jak panoramiczny dach czy pneumatyczne zawieszenie. Poza tym jest wszystko praktycznie, co mogło być. Za chwileczkę Państwu pokażę. Oczywiście światła pełen LED, aktywne tempomaty, kamery 360, 20-calowe felgi. Auto jest w oryginalnym lakierze. Jest to auto oczywiście bezwypadkowe. Nie wiem, czy wspomniałem o roku produkcji, jest 2019. Jesteśmy w środku. Obszycie skórą boczków oraz tutaj kokpitu. Oczywiście elektryczne fotele z pamięcią dla trzech kierowców, podgrzewane fotele. Nagłośnienie najwyższej półki marki Burmester. Galwanizowane przyciski, składane lusterka, elektryczne szyby, fotochromatyczne lusterka boczne oraz wsteczne, czujniki martwego pola, kamera 360, aktywny tempomat, aktywny asystent pasa ruchu, podświetlane listwy progowe, czerwone pasy, kubełkowe fotele, duża nawigacja. Także naprawdę wersja wyposażenia jest bardzo bogata. Jak Państwo widzą, auto bez najmniejszych oznak zużycia. Otwieranie klapy bagażnika za pomocą nogi. Bardzo często kierowcy pytają o to, szczególnie panie, czy jest taka opcja. Tutaj akurat w tym samochodzie mamy. Proszę zobaczyć, czy jest oryginalna folia, nie odklejona na progu załadunkowym. Oczywiście zamykanie jest również z przycisku.
Jest trzystrefowy klimatronik, tutaj tylna kanapa również ma oddzielne sterowanie klimatyzacją. Komfortowy dostęp do auta, czyli wystarczy mieć kluczyk przy sobie. Auto nam otwiera się i zamyka. Także naprawdę wersja jest bardzo, bardzo bogata. Tak jak weryfikowaliśmy, jest to obecnie jeden z najbogatszych samochodów pochodzących z polskiego salonu, jaki jest, jeżeli mówimy oczywiście o Mercedesie GLC43 AMG, jaki jest dostępny na sprzedaż w Polsce. Odpalimy autko. Tak jak już wspomniałem, duża nawigacja, kamera 360, oczywiście klimatronik, touchpad do sterowania, dokładny przebieg 65 234 km, łopatki do zmiany biegów, oświetlenie ambient, tutaj podświetla nam się cały przód oraz boczki, a także wnęki na nogi. Wykończenie z takiego szarego drewna, jak dobrze pamiętam, to jest chyba jesion. Tutaj duży schowek, czarna podsufitka. Że tak autko prezentuje się w środku. Pełna lista wyposażenia będzie dostępna w opisie ogłoszenia. Jeżeli jest Państwo jest zainteresowany, bardzo chętnie podjedziemy do autoryzowanego salonu serwisu Mercedes-Benz na terenie Warszawy. Mogli Państwo zweryfikować stan pojazdu. Zrobiliśmy przegląd dosłownie 15 km temu, bo był wymagany, także mają Państwo auto świeżo po przeglądzie. Następny jest za 345 dni, także mają Państwo spokój na najbliższy rok. Podsumowując, Mercedes-Benz GLC43 AMG, 3-litrowa benzyna, 367 koni, automatyczna skrzynia, napęd na 4 koła, 2019 rok, 65 tysięcy kilometrów, pierwszy właściciel, Salon Polska, pełen serwis ASO, gwarancja fabryczna do kwietnia 2023 lub do przebiegu 180 tysięcy, faktura VAT 23%, możliwy leasing. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.